Technik procesów drukowania.
Technik procesów drukowania jest to osoba, która odpowiada w drukarni za proces druku. Od przygotowania do produktu finalnego, jakim jest zadrukowany arkusz. W związku z tym przede wszystkim powinna mieć zdolności techniczne, a także znajomość pracy z komputerem. Skracane są wszystkie operacje poprzez zastosowanie komputeryzacji. Osoba pracująca jako technik procesów drukowania powinna wykazać się dokładnością w swojej pracy, ponieważ praca drukarza wymaga szczególnej staranności. Zawód technika procesów drukowania jest zawodem, w którym należy cały czas się dokształcać. Proces druku wprowadza nowe rozwiązania technologiczne. Ważne jest, aby osoba pracująca w tym zawodzie śledziła nowinki i poznawała coraz to nowe procesy, nowe rozwiązania i była w stanie sobie z nimi poradzić. Ostatnio drukarnie wprowadzają maszyny do druku cyfrowego, aby sobie ubogacić asortyment usług, jakie wykonują. Są to maszyny do druków niskonakładowych. Specjaliści w tym zawodzie są poszukiwani na rynku pracy. Oczywiście wysokość zarobków zależy od wielkości firmy, od maszyny, jaka jest obsługiwana przez daną osobę, ale jest to zawód, który daje naprawdę sporą stabilizację finansową.
Wybrałem zawód technika procesów drukowania zupełnie przypadkowo. O poligrafii w zasadzie nie miałem zielonego pojęcia, jak skończyłem szkołę podstawową. Ktoś z rodziny powiedział mi, że rusza nowy kierunek w Technikum Chemicznym w Lublinie i tak to się zaczęło. Wybrałem ten <laughs> zawód, nie wiedząc nic o nim. Pracę pierwszą podjąłem w roku 80., czyli będzie to już 35 lat. Podstawowe czynności technika procesów drukowania należą założenie formy drukowej, nałożenie papieru, nałożenie farby, następnie spasowanie kolorów, ustalenie nasycenia barwy. Jeśli wszystko już to zgramy, wtedy rozpoczyna się proces druku.
Planowanie procesu produkcji polega na tym, że powinniśmy obliczyć, ile nam potrzeba papieru, ile nam potrzeba farby oraz ile potrzeba nam czasu na wykonanie danej pracy. Kontrolowanie polega na tym, że co jakiś czas musimy wyciągnąć z maszyny w trakcie pracy jedną odbitkę i mamy tak zwany proof, czyli jest to taki wydruk komputerowy, gdzie ten wydruk jest takim stuprocentowym prawie odzwierciedleniem tego, co ma wyjść w druku. I porównujemy odbitkę z tym proofem. Aby wykonywać zawód technika procesów drukowania, musiałem skończyć studium redaktorów technicznych, gdzie również mieliśmy ogólną poligrafię. W mojej pracy najbardziej lubię końcowy efekt. Jak już odbitka jest wykonana, nakład jest wydrukowany i wszystko jest zgodne z zamówieniem. Możliwości rozwoju w zawodzie technika procesu drukowania są w zależności od firmy, w której się pracuje. Jest możliwość na pewno zawsze awansowania od drukarza po na przykład kierownika zmianowego. Ewentualnie można zaocznie kończyć studia i awansować dalej.
Naukę w tym zawodzie podjąłem przede wszystkim z racji moich zainteresowań graficznych oraz zainteresowań postępami technologicznymi. Interesuję się maszynami, grafiką. Napotkałem się na dziedzinę poligrafii, która mnie bardzo zainteresowała. Na samym początku edukacji uczymy się teorii. Poznajemy cały etap drukowania od podstaw, od projektowania danego produktu po drukowanie. Mnie w szczególności zainteresowało układanie tekstu graficznego przed nałożeniem tego na płytę offsetową w przypadku techniki drukowania offsetowej. Posiadamy także warsztaty szkolne, na których uczymy się z zajęć praktycznych. Poznajemy maszyny od podstaw, co trzeba ustawić, aby ten druk był jakości pierwotnej, którą mamy właśnie wydrukować. Szkoła organizuje także miesięczne praktyki w ciągu edukacji, które są na większych przedsiębiorstwach poligraficznych. Poznajemy tam wszystkie etapy, przede wszystkim większa technologia, większy rozwój poligraficzny.
Osoba, która chciałaby uczyć się w tym zawodzie, powinna interesować się grafiką, ponieważ mamy tutaj możliwość projektowania produktów, załóżmy jakichś plakatów, banerów reklamowych, bądź też innych rzeczy graficznych. Tak naprawdę w poligrafii drukuje się teraz wszystko, co nas otacza. Po skończeniu szkoły średniej planuję wybrać się na Wydział Papiernictwa i Poligrafii na Politechnice Łódzkiej, zrobić tytuł inżyniera.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik procesów drukowania, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Technikum 5 lat. Egzaminy zawodowe z kwalifikacji w trakcie trwania nauki PGF 01 lub PGF 02 oraz PGF 06. Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik procesów drukowania. Ścieżka druga. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, kierunek drukarz fleksograficzny lub drukarz offsetowy, 3 lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki PGF 01 lub PGF 02. Praca w zawodzie drukarz fleksograficzny lub drukarz offsetowy lub i branżowa szkoła drugiego stopnia, kierunek technik procesów drukowania, 2 lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki PGF 06 lub wykształcenie średnie lub średnie branżowe oraz kwalifikacyjny kurs zawodowy PGF 06, potwierdzenie kwalifikacji PGF 06 egzaminem zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, uzyskanie kwalifikacji PGF 06, studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik procesów drukowania. Ścieżka trzecia. Kwalifikacyjne kursy zawodowe PGF 01 lub PGF 02 i PGF 06 lub 2 lata pracy w zawodzie lub 2 lata nauki w zawodzie oraz wykształcenie średnie lub średnie branżowe. Potwierdzenie kwalifikacji PGF 01 lub PGF 02 i PGF 06 egzaminami zorganizowanymi przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik procesów drukowania.